Dawaj, Grzesiu, on tutaj wpadnie. Głupi jesteś, chodź tu, bo on tu wpadnie. Tu, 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 tu. Tak, on nie skoczy, nie bój się, on nigdy nie skacze. No. Widzisz? Pan Dawid wyruchał szkieleta. Ty też bądź bohaterem w swojej jaskini. Leroy Merlin dla jaskini z pomysłem. Takie duże? Nie. Ja bym tu zszedł o teraz.
O no, ale
Chociaż tam jest altar.
nie, bo tu byliśmy chyba.
Ale czekaj, ja to tutaj nakopię trochę tego drewna. <laughs> Nakopać drewno. Ej, ale panie, zbieraj żołędzie, okej? Bo to jest bardzo ważne.
Dobra, schodzimy tutaj. Ciekawe, czy woda mnie zabije. Ła, kurwa, slime.
Jakby co, to jeszcze wam nie pokazaliśmy domku ze względu na to, że to taka niespodzianka, bo jeszcze go nie skończyliśmy.
Bo bardzo ładnie wygląda i po prostu wasze oczy mogą ulec autodestrukcji.
Raczej przeciwna strona, bo to Grzesiu budował, niestety nie ja, więc no raczej by... No.
O, jest pirania.
Prania taka ja!
A nie, to był goldfish. Dobra.
I'm so yellow. Dobra, nie, po co mi to, skoro mi to nic nie daje? Wolę być w ubranku.
No, to daj, no, daj.
Chcesz?
<laughs> Facet ci wrzuci.
I ty wyglądasz jak alien trochę teraz. Wiesz?
Aha, no.
I tu się zatrzymaliśmy, tak? Nie, tutaj zginęliśmy chyba. Chyba pamiętam.
Chodź w lewo lepiej.
Mhm. Znowu mam déjà vu. Bo ty mówisz, bo w lewo zawsze najlepiej.
Czy ty oglądałeś wszystkie te nasze odcinki?
No niektóre sobie czasami powtarzałem, nie? Ale pamiętam też niektóre rzeczy. Pamiętam swój skill w Terrarii. Nie wiem, czy jeszcze się wypalił, czy nie, ale moja moc Terrarii jeszcze istnieje. <laughs> Jezu, ja się przestraszyłem. Myślałem, że to dżungla jest. Jakby co to, jak zobaczysz jakąś skrzynkę, to moja.
No wiem.
<gasps> Jezu, jak się przestraszyłem tego.
No piasek spadł.
Dobra, w dół, w dół teraz, w dół, bo tutaj jest piasek.
Ej, skoro my gramy na medium, nie, Grzesiu? To znaczy, że szybciej skończymy Terrarię?
Nie.
Aha. Ale dobra, i tak chciałbym, bo wiesz, bo jak ja pamiętam, to ja bo doszedłem do trawiastego mieczu, a ty do trawiastej zbroi.
No.
Ale mam nadzieję, że zrobimy to, nie wiem, w jakieś 20 odcinków już będziemy mieć przynajmniej zbroję taką porządną już. Albo będziemy po... O właśnie, na temat jeszcze serii, to ja tak planuję zrobić przynajmniej tak 50 odcinków, myślę, że po 50 odcinkach to już by chyba ta seria się skończyła, ale nie jestem pewny jeszcze. Ale na pewno to już będzie po trybie pedalskim, czyli halloweenowym czy jakoś tak. Ten pedalski tryb, mogę, znaczy mody, znaczy nie mod. Jak się zabije bossa, to taki na mapie się po prostu robi pedalski.
W dół, w dół, w dół. Moja prawa.
Moja lewa. Mimo że ja jestem obrócony w prawo, a ty w lewo.
Pochodnie. O. Kopiemy dalej.
To była nasza taktyka kiedyś. Pamiętasz?
No. Powietrze, powietrze, David.
Kopiesz, kopiesz, kopiesz. Ja mam w dupie powietrze.
I tu jest... Czekaj.
Tam jest jaskinia po lewej. Wow, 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 wow. Robaczek.
Ej, umierasz. David.
No, wiem, wiem. Wiesz co, ja się napiję tej miksturki, która pokazuje mi orę. Będę przynajmniej wiedział, gdzie są jaskinie. Okej?
Ej, wyjdź z tej wody.
Okay? Lagi masz. Czy coś? Jesteś.
To ja mam laksy?
To już nie. Dobra, Andrzej, Grzesiu.
Czekam, aż się odlaguje, wiesz?
Ale co? Rusz się.
Skaczę.
No, skoczyłeś. No wszystko okej, dawaj graj.
Mhm.
Ale ja się napiję potki, która pokazuje mi, gdzie są te ore.
Wiesz tylko, że w tym miejscu, gdzie ja stoję, jest woda.
Ta? Bo ja widzę piasek. Serio?
No.
A teraz co widziałeś?
No kopię kamień.
I to mi klocki na tobą latają.
Weź się do żółtych dołącz.
Kurwa, muszę zrobić disconnecta.
A co się stało?
Nie wiem, coś mi się lagło tam w tym Terrarii.
Przecież nic... Wszystko było okej.
No, ale mi się nic nie ruszało. Po prostu miałem cały czas ten sam obraz. No, chodziłem sobie normalnie, ale było to samo. A to on na mnie ciśnie.
Dobra, ja napiję się miksturki, która wykrywa te.
Złoża.
No. Dobrze. Zobaczymy, ile jaskiń będzie miał. O kurwa. Tu na dole nic nie będzie, tu po lewej będzie coś, tu po prawej też coś jest. Jest, ale czekaj, zobaczymy, czy to jest... Nie jest to jakieś wielkachne, ale są skrzynki i nie wiem, co to jest drugie. Na lewo mi się wydaje, że zwiększa ta jaskinia trochę. <laughs>
Jak daleko na lewo? Aha.
No jeszcze trochę.
Uwaga, w dół spadamy.
Mhm.
Ożem se kurwa poleciał.
Wow, tu na dole coś niezłego jest tam.
Wolol. David.
Co? Ej.
Twitter się sprawdził.
Oj, wszystko się sprawdza.
Kajabanga.
O, drugi biom.
Trzeci.
Co to jest? Co to jest? Weź to ode mnie, weź. To jest jakieś rybactwo. Ja widzę ten dungeon drewniany. Jakby to jest skrzynka moja.
O, ja też widzę. Kopiemy.
Mhm.
A co z tym takim robakiem?
Nie wiem. To jest wygląda jak zmutowana biedronka. Pewnie szuka biedronki. Znaczy, pewnie szuka niskich cen. Pozbieraj te rzeczy tutaj, co? Ej, lol. Jak się dziwnie się ten zarenderował. Nie wiem, co to jest, ale to, co zbierasz, to może się przydać.
Tego się nie da zebrać. Ale w tym dungeonie drewnianym nic nie ma, lol.
Jest skrzynka, bo widzę.
Aha.
Widzisz, gdyby nie teraz to byśmy ominęli tę skrzynkę. Ej, mogę ją pierwszy otworzyć?
No, otwórz.
Jaki burst!
Chociaż ja tylko tak na chwilę bym chciał zobaczyć. No, bo jakby było coś fajnego, co chciałbym cię poprosić.
O kurwa. Dynamit.
Mogę zobaczyć?
Już możesz.
A, już zobaczyłeś.
A weź tą skrzynkę.
Już sobie wziąłeś. Ale ty już wziąłeś ją.
Ale skrzynkę sobie weź.
No na chuj mi złota skrzynka.
Żeby mieć złote szczęście. To jest takie coś, co pozwala mi spinać się po ścianach. I mam dynamit i jeszcze 4 grube poty.
Dynamit, fajna rzecz.
Jak się wspinać?
O, ej, puść tu dynamit.
LUL! Patrz.
Puść tu dynamit, ej.
Jakie zajebiste.
Puść tu dynamit. Do tych slime'ów.
Czekaj. Wow.
Ale ej, on leci, on leci.
Parkour!
On mało leci, no rzuć.
Parkour!
Będzie kamień. No. Wiesz, że możesz umrzeć.
Uff.
O lol, małe bum. Ale kamienia. O ty suko.
Ciągle mi się świeci, każda prawie jaskinia chyba w tym. Czekaj, bo ja chcę sobie tutaj ześliznąć się. Oj, nie udało mi się. I zajebiste jest to, bo ja mogę... Nie wiem, czy to się... Ała, oślepił mnie. Dobra, czekaj. Pozwala mi ześlizgiwać się ze ścian, a nie spinać. Sorry. <gasps> Wow. Zajebiste. Fajne to jest. Podnieca mi się. Co, idziemy dalej?
Ja idę tam, no bo tam widziałem, tu coś widziałem, no. I co to kurwa jest? Biedronka. No, wchodzimy tam, czy coś?
No, dawaj, robimy rozpiździel.
To może... O kurwa. Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Ej, to był zły pomysł.
Kurwa, jak gdzieś wpadłem.
Ratuj się światłem!
O!
Bij!
No dlaczego ja biję plecami?
Czemu ja nie wziąłem potek i czemu to tak zjebaliśmy, Grzesiu? Weź się, ha ha ha, ha ha ha, ha ha! Dobrze, że przeżyłeś. Dawaj, Grzesiu, on tutaj Głupi jesteś, chodź tu, bo on tu wpadnie, tu, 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 tu. Tak, on nie skoczy, nie bój się, on nigdy nie skacze. No.
<laughs>
Widzisz?
Make your game easy. Lol.
Bądź bohaterem swojej jaskini.
Ikea.
Ty tu rządzisz.
Wód, co tu jest?
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Kolejny biom?
Ale tego nie znam akurat, tego białku.
Wiesz, obawiam się, że zaraz się czegoś przestraszę.
Ale straszne! Pomocy!
Może to już piekło?
Mi się zdaje, czekaj, gdzie jesteśmy na mapce? No w połowie jesteśmy.
Co, połowę piekła?
W połowie mapki jesteśmy.
Ej, to chujowo. Tak mała ta mapa? Już nic nie zrobimy?
Tak duża.
Co?
Tak duża.
Nie rozumiem.
No, duża jest, ej. Ten medium, large i tak dalej różni się tylko szerokością. Chyba. Coś tu jest w dół.
To kopy. Ej, no kurwa. A nie, nie bój się.
To wstaw torcza.
Co? A, to zaraz. Gdzie ty wy? <gasps> Jezus! <laughs> Jak się patrzę dalej, to... A takie coś...
A wiesz, co chciałem powiedzieć? Jak ta pułapka spadła?
To...
Ale miałem szczęście. Dzięki, gro.
Ja. <laughs> Ty wiedziałem, że to cię zabije na hita. Myślałem, że to tak, wiesz, 5 HP zabiera czy coś.
Całe wzięło. I z nawiązką jeszcze.
Jak mogłeś umrzeć, Grzesiu? To wbierz do mnie? O dobra, ostatni raz.
Nie było tego.
Co?
Nie było tego.
Nie było, było. Zawsze wszystko się pokazuje, wszyściuteńko. Oprócz tego, jak mnie zabiłeś w PvP.
Ja tam nie wracam.
Co?
Ja tam nie wracam, nie ma lipy.
Znalazłem dwie skrzynki.
No to otwórz je i zobacz na nagraniu, co w nich było.
Dobrze. To za 2 dni. Mood vlog.
<gasps> Jest!
Co? Co, nie chce mi się wracać do domu, dlatego chyba tutaj, nie wiem, będę sobie tak szedł, aż coś zrobię.
Mam nowego kilofa, wiesz?
Mhm.
Ciekawe, ile ty wykopałeś tych surowców.
Jestem w jaskini, a ze mną przyjaciele. Ej, raczej, jestem w jaskini, a ze mną sami ludzie. Slajmy. O kurwa. <laughs> Haha, ciul!
Już nie mogę doczekać, jak wszystko poglądam. Jezu, ale dużo ta jaskinia. Szkoda, że nie mam teraz wallhacka. Żyję. Niezłego tu parkura można robić. Kurwa. Matka slime.
O Jezus.
No to jest Jezus, bo jestem w wodzie, gdzie są piranie, a ja nie mogę... O nie. Jaki fail! Nie no, ile razy już dedliśmy? Myślę, domu nie zrobiliśmy, a dedliśmy już kurwa z 10 razy. Tak nie może być! W następnym dniu nie możemy ginąć!
Mój kilof robi taki damage.
Cie.
Czekaj.
Będzie teamfight.
Tym, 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 rym, tym, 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 rym, tym, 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 tym.
Ej, granaty? O. <laughs> Naucz się użyć kurwa. Ja już wiem, bo ty chciałeś ten. Tak jak ja kiedyś z tobą PvP robiłem, chciałeś się zemścić za mnie, co?
Przecież sam to z tobą wygrałem, czekaj, nadchodzą.
Nie, sam się zabiłeś. Pamiętasz? O, widzę, że zamknąłeś drzwi za sobą nawet.
No, żeby nic nie weszło. A! Nie! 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 <laughs> Kurde, nie, ja nie mam nic na zasięg.
Grzesiu.
Co?
<laughs> Jak mogłeś mnie nie zabić granatem?
Bo tylko jeden w ciebie trafił.
Ale ja mam mało życia, to by powinienem przeżyć to raczej. Znaczy... Au.
Skurwysynie! Ej, no dat potka.
No sorry, ten... No to ty używasz granatów, no co? Fotki...
<laughs> Teraz tam <laughs> uduś się.
To cześć.
Suka!
<laughs>
Jezus, korek mnie zaatakował.